MBDA proponuje polskim siłom zbrojnym najlepszy pocisk przeciwpancerny dalekiego zasięgu obecny obecnie na rynku, czyli pocisk Brimstone. Wizja MBDA dla niszczyciela czołgów w programie Ottokar-Brzoza, przy którym teraz toczy się dialog techniczny, to Brimstone zintegrowany z podwoziami, czy to kołowymi, czy to gąsienicowymi, to zależy już od Ministerstwa Obrony Narodowej. Implementacja pocisku Brimstone w polskich siłach zbrojnych i też w polskim przemyśle. Wizja nasza, jeżeli chodzi o niszczyciela czołgów, to Brimstone używany już dzisiaj w siłach zbrojnych Wielkiej Brytanii. Pocisk niemalże idealny dla wschodniej flanki NATO, odpowiadający tym zagrożeniom, które tutaj dzisiaj widzimy i które możemy widzieć w przyszłości. Pocisk, który jest w stanie działać w każdych warunkach pogodowych, nawet przy zerowej widoczności. Pocisk, który leci nisko nad ziemią, odwzorowując kształt gruntu podczas swojego lotu i pocisk, który może atakować masowe cele opancerzone. MBDA widzi również w swojej ofercie polski przemysł. Już dziś Skarżysko-Kamienna i zakłady Mesko są w łańcuchu dostaw MBDA. Już elementy produkowane w polskich zakładach są instalowane w Brimstone'ach, które MBDA oferuje swoim klientom eksportowym. Wsłuchujemy się w głos polskich sił zbrojnych, wsłuchujemy się w głos polskiego przemysłu. Chcielibyśmy, aby niszczyciel czołgów z najlepszym efektorem, czyli z pociskiem Brimstone, odpowiadał tym potrzebom, które ma polskie wojsko. Program Narew, najważniejszy obecnie chyba program modernizacyjny polskich sił zbrojnych. A dzisiaj podczas Defence24 Day padły ważne słowa z ust ministra obrony narodowej, z ust wiceministra aktywów państwowych o tym, że Narew to ten najważniejszy program, Narew to ogromna szansa dla polskich sił zbrojnych i między innymi dla polskiego przemysłu. MBDA w swoim pomyśle na Narew ma oczywiście efektor, czyli rakieta CAMM oraz CAMM-ER, ta o przedłużonym zasięgu, gdzie Narew wspólnie z efektorem MBDA będzie to program polski, produkowany, implementowany, utrzymywany przez polski przemysł. Chcielibyśmy, aby pocisk CAMM, który dzisiaj już jest na wyposażeniu brytyjskich sił zbrojnych, został spolonizowany. Chcielibyśmy, aby pełna produkcja Narwi odbywała się w polskich zakładach zbrojeniowych, Polskiej Grupy Zbrojeniowej. To jest bardzo podobny model biznesowy, model współpracy, który właśnie proponujemy też w niszczycielu czołgów, czyli współpraca z polskim przemysłem, polonizacja tego, co MBDA proponuje Polsce. W Narwi chcielibyśmy, aby też sensory, radary pochodziły z polskiego przemysłu, z tego, co polski przemysł ma w sobie najlepszego.